Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Butelki wody, tak, to może być jedna milionowa mieszkania, tak. Cały taki wachlarz, no mówię tutaj teraz o sile nabywczej jednego złotego, tak, czyli <clears throat> można powiedzieć od, tak. Więc to jest siła nabywcza i zastanówmy się, co wpływa na siłę nabywczą pieniądza.
Przede wszystkim podaż pieniądza w gospodarce.
Mhm.
Podaż pieniądza i podaż tych dóbr, na które można je, go wymienić.
Okej. Czyli podaż, yy, podaż pieniądza, tak?
I oczywiście w konsekwencji popyt na pieniądze.
Okej.
Opodatkowanie, część, częściowo też opodatkowanie.
Mhm. A co ma pan na myśli, mówiąc opodatkowanie?
Szczególnie może i też na przykład koszty wytworzenia, ale w przypadku na przykład podatków bezpośrednich ta cena dóbr i usług przy wysokim opodatkowaniu aktualnie jest większa, mniej możemy nabyć.
Koszty wytworzenia?
Mhm.
Bądź jeżeli jest to opodatkowanie dochodowe, jeżeli jest oczywiście wysokie opodatkowanie dochodowe, to mniej możemy nabyć.
Okej. Czyli taki wpływ, że opodatkowanie może wpłynąć na ceny, tak? I poprzez to, tak? Albo na nasze dochody, tak? No, okej. Tak, no tak jak tu, tu, tu pan zauważył, tak, no mamy podaż, podaż yy, i popyt, tak? Tutaj ulubione dwa słowa ekonomistów, tak? Podaż, popyt. No i kto, jak gdyby, w jaki sposób ta, ta podaż pieniądza się, się zmienia na rynku? Czy tutaj kto, jakby, jak ona się zwiększa, zmniejsza, jak to wpływa na tę siłę nabywczą?
Współcześnie to przez bank centralny, przez operację otwartego rynku bank centralny wpływa na podaż pieniądza w gospodarce.
Mhm. No.
Również poprzez stopy procentowe,
Okej.
No i też banki komercyjne mają w tym duży udział.
czyli też
Mhm. No tak, właściwie mają dominujący, tak? Tutaj ponad, ponad dziewięćdziesiąt procent jak gdyby podaży pieniądza za to odpowiadają banki komercyjne, tak? Więc oczywiście tutaj na